Wczoraj kolejna fajna kryptowalutowa niedziela z Mike'iem, która udowodniła, że 40% użytkowników kryptowalut to kobiety, a dzisiaj w samo południe zaczynamy Newsflash. Newsflash, czyli najlepsze i najszybsze w Polsce wiadomości ze świata kryptowalut. Zaczynamy w samo południe, to tylko 10 minut, a więc teraz przygotowujemy sobie wszystko. Komora maszyny losującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady i odpalamy kolejny newsflash. Na początku Stany Zjednoczone, dane inflacyjne będą słabiutkie. 5 rzeczy, które powinieneś wiedzieć, jeżeli jesteś bitcoinowcem w tym tygodniu. Połączenie oczywiście CPI może być i innych rzeczy może być bardzo problematyczne, jeśli chodzi o cenę bitcoina. Jak widać, wczoraj jest atak na wachlarz Satoszowa, na początku podbicie, po drugiej wznoszącej, później atak na wachlarz Satoszowa, więc pojawią się dane inflacyjne i być może bitcoin spadnie poniżej 20 tysięcy dolarów. Oczywiście wszyscy patrzą na inflację, bitcoin skorelowany z rynkiem tradycyjnym. No i jeżeli będą słabe dane, to kolejny raz może być nerwowo dla ryzykownych aktywów na każdym rynku. Bitcoin cały czas jest używany przez można powiedzieć, przez uważany, może nie używany, uważany przez rynek tradycyjny jako aktywo bardzo ryzykowne. To jest też oczywiście mowa o 200-tygodniowej średniej kroczącej, która powoduje ból głowy. No i tyle. A Paxos ujawnia rezerwy USDP i BUSD jako wyzwanie dla innych emitentów stablecoinów. Dyrektor generalny Paxos Charles Cascarilla chce uczynić rezerwy stablecoin bardziej przejrzystymi, aby promować zaufanie do klasy aktywów cyfrowych. Także dwa raporty za czerwiec szczegółowo opisują skład rezerw zarówno Pax Dollar, jak i Binance USD. Czy to jest próba wyzwania? Zobaczcie, jeżeli wejdziemy na rynek stablecoinów, na czwartym miejscu USD Coin z kapitalizacją 55 prawie i pół miliarda, ale dosyć mocno goni go Binance USD 17,9 miliarda, króluje oczywiście Tether 66 miliardów. No i teraz Paxos chce wsadzić kij w mrowisko, pokazać, że tu jest całkowicie transparencja, że jest całkowicie pokryty. <clears throat> A dodatkowo, co ciekawe, jest to odpowiedź na to, że Tether powiedział, że 12 najlepszych firm księgowych MHA będzie wykonywać audyt. Tylko zobaczymy, co z tego audytu wyjdzie. Użytkownicy Binance głosują za utrzymaniem darmowych transakcji. Ponad 60% traderów Binance chce, aby giełda otrzymała swoje darmowe transakcje. O co w tym wszystkim chodzi?
Aby świętować swoje urodziny, chyba szóste, ile dobrze pamiętam, albo piąte, nie, czy piąte, czy szóste? Nie pamiętam dokładnie. W każdym razie, ze względu, może tu dalej będzie napisane, ze względu na urodziny Binance wprowadził zero fee trading na parach bitcoinowych, bitcoin do stablecoinu i tak dalej, i nie tylko, ale także do fiatów. No i teraz traderzy chcą, aby to zostało utrzymane. Tak. Jeden z użytkowników powiedział, że plusy utrzymania darmowych transakcji przeważają nad minusami. No to giełda to jest typowe zagranie marketingowe. Przyjdźcie handlować do nas bitcoinem, który jest darmowy u nas, a jak będziecie handlować innym, zapłacicie fee. Więcej użytkowników, więc tak de facto to można zwolnić. Dyplomaci USA celują w japońskie firmy kryptowalutowe w Rosji. Waszyngton zwiększa presję na Japonię, aby wymierzyć w licencjonowane firmy kryptowalutowe działające w Japonii, tak? No co wymierzyć? No. Tania energia, niskie temperatury sprawiły, że Irkuck na Syberii stał się atrakcyjną lokalizacją górników. Czyli Japończycy z Rosjanami, chociaż oficjalnie chyba pokoju nie mają podpisanego, to oczywiście działają. I teraz japońska agencja usług finansowych nakazała wszystkim giełdom pod ich jurysdykcją zerwanie wszelkich pozostałych więzi z Rosją, ponieważ Stany Zjednoczone i ich sojusznicy starają się odizolować Kreml od globalnej gospodarki. Obecnie w Rosji działa 31 giełd zlicencjonowanych przez FSA. A nie wiem, czy wiecie, ostatnio niestety został zabity premier Japonii. A czym, jakie miał poglądy, czego nie chciał narzucić, żeby w Japonii zostało narzucone? No to przypadków na tym świecie nie ma. Poczytajcie sobie o tym panie. Słuchajcie, bitcoinowy Reserve Risk Indicator spada do najniższego poziomu, także pewność długoterminowych hodlerów osiągnęła dołek, tak? Ceny bitcoina spadły poniżej realized price po raz kolejny i oczywiście negatywne współczynniki makro. No i wygląda na to, że chyba zbliżamy się do dołka. Zobaczcie, ten wskaźnik jest tutaj na all time low. Ale jak to ze wszystkimi wskaźnikami bywa, wskaźnik się tutaj pojawia i tyle w temacie. Także to takie dodatkowe, pamiętajcie, żeby mieć szersze spojrzenie, ale nie kierujcie się tymi wskaźnikami, bo one wszystkie są gówno warte. A Peter Schiff zaakceptowałby bitcoina sprzedaży tego banku Euros Pacific, który został zamknięty, i mówi o tym, że sprzedałby bank za bitcoina. To jest ciekawa sprawa. To jest niesamowity zwrot jednego z najbardziej zagorzałych krytyków bitcoina. Schiff chce, aby regulator pozwolił na sprzedaż banku, żeby klienci byli chronieni. No. Ciekawa sprawa. Także mówi, że sprzedałby za bitcoina, tak? Zaakceptowałby płatność w bitcoinie, gdyby regulatorzy pozwolili mu na sprzedaż banku. No to powiem Wam szczerze, to jest ciekawa sprawa. To jest ciekawa suma 24,5 miliona dolarów i chcę, aby regulator na to zgodził. No i oczywiście jest on, to nie ma się co cieszyć oczywiście, bo on jest tak zdesperowany, że sprzedałby ten bank za cokolwiek, nawet za bitcoina.
Przechodząc sobie dalej, projekty na ekosystemie upadłym Terra migrują do ekosystemu Polygon. No oczywiście już w tego Koguduna i Terra nikt nie wierzy. Ponad 48 projektów, różnych projektów opuściły ekosystem Terra, który ich zawiódł i migrują właśnie na Polygonie. Także zobaczcie, coraz więcej idzie do Polygona. A bitcoinowy byk Michael Saylor, Ethereum jest oczywiście papierem wartościowym. On oczywiście mówił o forki, mówił o ICO i tak dalej. Głównym zarzutem myślę, że było The DAO, gdzie cofnięto blockchain, gdzie on jest ciągle zmieniany. I jak on powiedział, commodity nie może być ciągle zmieniane, a Ethereum jest security. Patrząc na to hardkorowo, Ethereum jest security, bo była zebrana kasa użyta do developmentu Ethereum. Przy okazji Vitalik się dorobił. A słuchajcie, Kevin O'Leary ostrzega przed kryptopaniką. Nadchodzi kryptopanika. Nie wierzę, że widzieliśmy już dołek. To jest oczywiście gwiazda Shark Tanku, Kevin O'Leary, znany jako Mr. Wonderful. Ostrzega przed wielkim panicznym eventem w kryptoprzestrzeni. Nie wierzę w to, że widzieliśmy już dołek, tak? Mam inne spojrzenie na to. Także Big Panic Event. No i teraz ten Big Panic Event może być podobną okazją, przynajmniej dla mnie, wy sobie możecie stwierdzić, że już jest koniec krypto, jak był marzec 2020. I jeszcze dodatkowo zobaczcie, Wilk z Wall Street, Jordan Belfort twierdzi, że byłby zaszokowany, jeżeli nie zarobilibyście dużych pieniędzy, właściwie pieniędzy, inwestując w Bitcoina długoterminowo. Jeżeli spojrzysz na horyzont 3, 4 czy 5-letni, byłby zaszokowany, jeżeli nie zarobisz, inwestując w Bitcoina, ze względu na to, że fundamenty Bitcoina są bardzo silne. Fundamenty, których bardzo duża część użytkowników nie rozumie. Nie rozumie tego Bitcoina, a jak to powiedział Satoshi, jeżeli nie wierzysz, nie chcesz, no to ja nie mam czasu ci tego tłumaczyć. Przeczytaj sobie standard Bitcoina. A słuchajcie, ostatni z dzisiejszego dnia. Celsius zatrudnia nową firmę prawniczą, która ma nadzorować restrukturyzację, tak? Mają mieć porady prawne od Kirkland and Ellis LLP. Ci mają nadzorować restrukturyzację, tak? Wall Street Journal donosi o tym, cytując osoby, które są bliskie temu tematowi. No, wczoraj Magda powiedziała, że Celsius to jest Ponzi, takie są te i że używane były środki. Zobaczymy, na razie Celsius spłaca pożyczki. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Przechodzimy sobie teraz jeszcze do analizy rynku. <clears throat> Jeśli chodzi o analizę rynku, widzicie, zasieki się bronią, tu trzeba powiększyć, tak, zasieki bronią spadków Bitcoina. I oczywiście jak Bitcoin spada, to wszystko idzie za Bitcoinem i odbija za Bitcoinem. Dominacja Bitcoina też tam troszeczkę spadła, aby urosnąć, ale wszystko na rynku kryptowalut jest dokładnie tak samo. Tak samo Bitcoin, Solana, Hex, wszystko. <clears throat> <clears throat> Przepraszam. Wszystko idzie tak jak Bitcoin. Przechodząc sobie dalej, znowu dolar zyskuje na wartości, złotówka traci 4,73 za złotówkę, 4,79 za euro i zobaczmy jeszcze Dixie. Dixie znowu nam idzie do góry, także pandemili, drukowali i ludzkość, jak to się mówi, w biedę wpędzali. Złoto idzie bokiem, od dłuższego czasu idzie bokiem po tych dwóch spadkach. Srebro praktycznie to samo, chociaż tu lekkie odbicie. To są piętnastki, więc może przejdźmy przynajmniej na 4-godzinowe świeczki. Miedź nam spadła i teraz też taki próba była odbicia, ale powrót. No i ropa naftowa spadła, było odreagowanie, no jest walka tutaj 103, te 100 za baryłkę się broni. Rynek tradycyjny, Nasdaq podbijał lekko, ale zobaczcie, tu nie było przebicia, no zobaczymy. Tu boczniak, tu właściwie boczniak, takie nic się nie dzieje. Tutaj też było podbicie, zdjęcie, znowu podbicie i właściwie nic się nie dzieje. Nvidia odrabia straty na 4 godzinówkach, zobaczcie. Twitter oczywiście, Twitter tutaj też taki, można powiedzieć, po tym co Elon, tutaj spadek i tak dalej, i tak dalej. I na końcu Tesla. Tesla odbija. To by było zasadniczo tyle. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Oczywiście, jak to zwykle bywa, Crypto Newsflash w samo południe. Następny Newsflash będzie w środę i być może dzisiaj widzimy się jeszcze w jakimś kolejnym odcinku. Może Wam Kryptostok wrzucę, może zrobię wieczorne newsy. Zobaczymy. Kto nie widział kryptowalutowej niedzieli, ten niech żałuje i obejrzy. Cześć!